38 odcinek podcastu Radiogram. Spotify i podcasty. Radiogram.pl Informacje, ciekawostki i opinie na temat podcastingu. Przez 7 dni w tygodniu selekcjonuję dla ciebie najciekawsze wiadomości, abyś otrzymał jak najwartościowszy materiał. Chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam. W tym odcinku kwartalny raport od Spotify, Apple versus Spotify, kurs podcasting one on one, miejsce do nagrywania podcastu, podcast jako znak towarowy, audion i reklamy w podcastach, mini news oraz radiogram poleca. Zapraszam. Słuchalność podcastów w Spotify wzrasta i jak mówi Daniel Eck, ryzykowny ruch połączenia podcastów i muzyki zaczyna przynosić efekty. Ale najpierw trochę danych. 14% użytkowników Spotify słuchało podcastów w ostatnim kwartale tego roku. O 39% wzrosła ilość streamowanych godzin podcastów w trzecim kwartale tego roku, porównując do trzeciego kwartału roku zeszłego. A wzrost słuchaczy podcastów w Europie jest szybszy niż w Stanach Zjednoczonych. Co ciekawe, wśród słuchaczy muzyki, którzy zainteresowali się podcastami, jest widoczny duży wzrost przejścia na usługę premium. Jest on tak duży, że Daniel Ek określa go jako almost too good to be true. Dlatego nadal analizują dane, a więcej informacji podane zostanie, kiedy dokładniej zrozumiał powiązanie tych wartości. W swoim katalogu Spotify ma obecnie ponad 500 tysięcy podcastów i przy tej ilości wzrost dochodu z reklam dla darmowych kont przekroczył założenia Spotify. Nadal jednak stanowi mniej niż 10% dochodu z reklam. I choć firma nie skupia się jeszcze na monetyzacji podcastów, to zauważają taką potrzebę i będą się jej przyglądali w 2020 roku. Na chwilę obecną skupiają się na fakcie spędzenia więcej czasu w aplikacji. Przez słuchaczy podcastów w porównaniu do słuchaczy muzyki. Jeśli chcesz poczytać więcej o Spotify, to polecam artykuł od Integrate Research, gdzie Matt Bailey pyta, czy Spotify zastępuje sklepy z płytami i stacje radiowe? Jest to drugi jego artykuł z serii Co radio może się nauczyć od Spotify. Jak donosi Voxnest w swoim comiesięcznym raporcie, Spotify przejmuje kolejne europejskie kraje wśród słuchaczy podcastów. Warto zaznaczyć, że raport powstaje na podstawie danych wewnętrznych Voxnest. We wrześniu do krajów z przewagą Spotify dołączyły Norwegia, Francja i Rumunia. Pokrywa się to ze wzrostem w Europie, o którym wspominało w Spotify w swoim kwartalnym raporcie. PRX wraz z Google Podcast wystartowały z edukacyjną serią filmów Podcasting One-on-One. Google i PRX już współpracowały przy programach edukacyjnych dla podcasterów, a dokładniej dla tych, którzy chcą wystartować z podcastem. Mówię tu o ich wspólnym pomyśle: Google Podcast Creator Program. Program ten miał już dwie edycje. O obu informowałem w radiogramie i mam nadzieję, że będą kontynuowane. A wracając do podcasting one-on-one. On one. Seria ma 10 odcinków, zaczynających się od pytań, czy powinienem, powinnam robić podcast poprzez planowanie, nagrywanie, wywiady, pisanie skryptów, edycję, aż do zarabiania pieniędzy i co ważne, kontynuowania podcastu. Filmy są dostępne na stronie programu i na YouTubie. Na grupie podcasting w Polsce Borys Kozielski umieścił dokument z listą miejsc do nagrywania podcastu. Więc jeśli macie wyjazdowe nagrania w jakimś mieście, to warto sprawdzić tą listę. A jeśli znacie takie miejsca, to proszę podzielcie się nimi. Borys na pewno dodaje do listy. Na chwilę obecną na liście znajduje się Warszawa, Trójmiasto, Częstochowa i Poznań. Mikołaj Lech nagrał odcinek, w którym omawia, co to jest znak towarowy i czy warto zastrzec nazwę, na przykład podcastu. Wszystkie kwestie z tym związane omawia na podstawie konkretnych przykładów. Jak mówi Mikołaj, rejestracja potwierdza, że jesteś właścicielem marki i jest czymś w rodzaju ubezpieczenia na przyszłość. Więc jeśli myślisz o podcaście jako swojej marce, to na pewno warto posłuchać. Mikołaj jest rzecznikiem patentowym i prowadzi podcast i bloga Prawna Ochrona Marki. Voxnest i Audion podpisały umowę o współpracy przy dostarczaniu reklam. Audion to francuska firma, która zajmuje się dostarczaniem i dynamicznym osadzaniem reklam w podcastach. Na początku września tego roku Audion podpisał już umowę o współpracy z innym europejskim hostingiem Podigi. I sekcja minus. A zaczynamy od tego, że kilka tygodni temu Google wstrzymało reklamy w aplikacji Podcast Addict, jednej z najbardziej popularnych aplikacji do podcastów na Androida. Jako powód podali, że można w niej znaleźć kontent przeznaczony dla dorosłych. Mowa tu oczywiście o podcastach dla dorosłych. Przez ten ruch właściciele aplikacji stracili prawie 100% wpływów. Godzinę po publikacji tej informacji na stronie Android Police Google skontaktował się z deweloperem i przywróciło reklamę. A jeśli myślisz o wykorzystaniu podcastów na przykład w szkoleniach pracowników to na kanale YouTube'owym Podbin możesz obejrzeć krótki film instruktażowy jak stworzyć taki podcast z dostępem chronionym przez login i hasło. Na YouTube znajdziesz również nowy film od Marcina Chińca. Jak wspomniałem w poprzednim odcinku, Marcin uruchomił kanał z poradami dla podcasterów. W najnowszym odcinku zobaczysz, jak przygotować jingla i dopasować go do długości Twojego intro. Radiogram polecam i zaczniemy od pa, dwóch właściwie podcastów do posłuchania. Jeżeli w zeszłym tygodniu zainteresowała Cię informacja, jak Spotify przejmował Gimlet, to na pewno. Posłuchasz z chęcią odcinka podcastu How I Build This z udziałem Aleksa Bloomberga i Mata Libera. Storia Abstra natomiast wypuściła nowy podcast prowadzony przez Rafała Masnego pod tytułem Radzisz. W każdym odcinku inna grupa gości odpowiada na pytania słuchaczy. Do tej pory gośćmi Rafała byli m.in. Karol Strasburger, Jarosław Kuźniar czy Areta Szpura. A do poczytania mam dla Was artykuł na antywebie, w którym będziecie mogli sobie poczytać więcej o wspomnianym wcześniej kwartalnym raporcie od Spotify oraz jak sieci podcastów manipulują danymi na temat pobrań. O tym będziesz mógł przeczytać w ciekawym artykule od Toma Webstera Podcast Audience Strategy. What your downloads can't tell you. Pod adresem radiogram.pl kości 38 znajdziesz odnośniki do wszystkich podcastów, stron i źródeł informacji wykorzystanych w tym odcinku. Jeśli masz jakieś pytania, to na stronie radiogramu znajdziesz sekcję kontakt. Zawsze możesz też nagrać swoje pytania i uwagi i wysłać mi e mailem. A najnowsze informacje znajdziesz zawsze na Twitterze radiogram. Miłego podcastowania i do usłyszenia za tydzień.